Na specjalne zaproszenie drużyna hokejowa GKS-u Katowice!
Jedno miasto, jeden klub, zapamiętajcie, jedziemy!
W zasadzie trzeba by wymienić całą drużynę. Ja tutaj do siebie poproszę kapitana drużyny Pawła Mareczka. Bardzo proszę, już wspomniałem, w tym roku się nie udało. Powiedz, jaka była przyczyna? Może przypomnij ten sezon.
No nie wiem do końca, jaka była przyczyna, ale niestety, jak już było powiedziane, nie udało się dociągnąć tego do końca. Myślę, żeśmy na pewno nie byli gorszą drużyną od Jastrzębia, ale zabrakło nam trochę szczęścia i sędziowie też nam za bardzo nie pomagali. A myślę, że mogę obiecać za wszystkich, że następny sezon będzie już taki, że to dociągniemy do końca i awansujemy na pewno. Dobra, dziękuję. No ja chciałem tylko pod koniec podziękować wszystkim kibicom, bo wiem, że od początku do końca byli z nami, przychodzili na te mecze i chcę ich zaprosić od początku kolejnego sezonu.
Marcin już był w drodze do Nowej Soli, ale go zawróciliśmy.
Dokładnie tak. Jechał taksą, nie wiem skąd ma na to. On chce coś powiedzieć, bo mi tu wyrywa mikrofon.
Panowie i panie, to jest nasza nagroda, to jest nagroda kibiców, wszystkich kibiców z Daszoka, wszystkich kibiców z Głównej. To my stanowimy w miarę też o siłę swojego zespołu. Oni chłopcy mówią często, że jesteśmy tym 12. zawodnikiem. I pokażmy, że dla nas, powtarzam, mają wygrać, mają zdobyć drugą ligę. Że będziemy zawsze z nimi bez względu na to, jak grają.
A teraz się pobawimy!
I mam nadzieję, że w sobotę w Nowej Soli potwierdzicie, że nagroda nie trafiła do was przypadkiem.
Już prawie 350 osób, zapraszamy do zapisów.
Aha, ta nagroda nas do czegoś mobilizuje. Do zobaczenia w Nowej Soli i tak samo u nas na stadionie. Mamy dać siebie maksa i to my mamy być najlepszymi kibicami w Polsce.
Marcin, serdecznie dzięki. Andrzej Urbańczyk!
Andrzej Urbańczyk jest wychowankiem Gwarka Zabrze.
Marcin Grychto! Zapraszamy bardzo.
Marcin Grychto, wychowanek Walcowni Czechowice.
Jacek Gorczyca!
Jacek jest naszym nowym nabytkiem. Wychowanek Szombierek Bytom. Swego czasu w wieku 20 lat był w kadrze GKS Katowice, ale no, miał marne szanse na grę, gdyż wtedy rządził w bramce Janusz Jojko.
Tadziu Bartnik!
Tadziu Bartnik GKS! Przypomnę, że Tadziu Bartnik jest wychowankiem Olimpii Poznań. W Ekstraklasie debiutował w Barwach Lecha Poznań, a w sezonie, gdy spadaliśmy z Ekstraklasy, Tadziu należał do najlepszych naszych zawodników i jednocześnie najlepszych strzelców. I jako ciekawostkę dodam, że Tadziu wkrótce zostanie magistrem prawa. Tadziu Bartnik!
Numer 16 na koszulce. Gajowski!
Marek jest wychowankiem naszego klubu, zresztą mieszka niedaleko Bukowej. Jego wzorem jest Steven Gerrard, a ulubionym klubem, jak większości naszych piłkarzy, FC Barcelona. Dodam jeszcze, że
Szymon Kapiak!
Bubek przyszedł do nas ze źródła Kromołów. Chciałbym dodać, że ojciec Szymona w latach 82-89 był podporą defensywy GKS-u. Podobno Szymon jest najbardziej rozgadanym zawodnikiem w GKS-ie. To może Szymon, powiesz nam coś, powiesz coś kibicom. Jesteś najbardziej rozgadany, to musisz.
Może jakiś kawał?
Muszę podziękować chłopakom za lekką wkrętkę, bo nie miałem tutaj wystąpić i gadać, ale miło was słyszeć i naprawdę to, co robicie na meczach tutaj, to naprawdę to się czuje i tak jak powiedział ktoś tutaj, że jesteście naszym 12. zawodnikiem i bądźcie do końca z nami.
Dziękujemy. Szymon Papia!
Marek Kasprzyk!
Mimo ksywki Cafu jego piłkarskim wzorem jest Paolo Maldini, a ulubionym klubem AC Milan. Dodam, że Marek Kasprzyk, poza tym, że gra w Gieksie, jest nauczycielem WF-u w jednej z zabrzeskich szkół oraz trenerem młodzieży w Gwarku Zabrze. Marek Kasprzyk!
Krzysztof Markowski!
Krzysztof Markowski, największy dowcipnik w drużynie. Wiecznie uśmiechnięty, wiecznie żartuje. Dodam, że Maro jest autorem ostatniej bramki dla Gieksy w Ekstraklasie. Na razie! Krzysztof
Ariel Okrzesik!
Ariel wszedł do nas w trakcie rundy jesiennej z Gwarka Zabrze.
Dosia.
Dosia, dokładnie, dajmy, że Dosia.
No nie no, muszę zapytać, skąd ta ksywa, no.
To musi powiedzieć kolega Stojowo, Krzysztof Markowski, który wymyślił mi taką ksywę.
Oczywiście największy żartowniś.
Maro, skąd ta ksywa?
No jak wiadomo, Ariel to taki znany proszek do prania, żeby nie było mu nudno, to zrobiliśmy mu konkurencję.
<laughs> Czyli od proszku.
Dosia. Dodajmy, że Dosia jest reprezentantem Polski w swojej kategorii wiekowej. Ariel Okrzesik!
Piotr Wolczak!
Polo jest wychowankiem naszej Gieksy. Jego piłkarskim idolem jest Patrick Vieira, a ulubionym klubem Arsenal Londyn. Piotrek również, podobnie jak Marek Gajewski, jest studentem AWF-u Katowice. Ostatnio Piotr został powołany do młodzieżowej reprezentacji Polski. Serdecznie gratulujemy!
Krzysztof Sadzawicki!
Sadza jest weteranem naszej drużyny, wychowanek Bukowianki Stare Bukowno. Jego piłkarskim wzorem jest Paolo Maldini, a ulubionym klubem FC Barcelona. Sadza jest bardzo doświadczonym zawodnikiem.
Time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to Hold on, didn't even know what we
You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually.
But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
I put my trust in you, pushed as far as I can go.